Jak będzie pani wspominała sceny seksu z Antkiem Królikowskim? Czy to jest ciężkie?
Te nasze sceny seksu nie były spektakularne. To jakiś jest taki jeden krótki, mocny moment z opuszczonymi spodniami w moim gabinecie, a drugi w samochodzie. W sumie to nie jest romans Pętla. Pętla jest o seksie, który jest przedmiotem, no nie wiem, jest narzędziem władzy i kontroli nad drugim człowiekiem.
Mhm.
Więc tu nie ma nic romantycznego ani pięknego w tym. To nie była łatwa scena ze względu na to, że musieliśmy zagrać no właśnie tę próbę kontroli wzajemną nad sobą, czyli to takie napięcie, prawie agresję i potem przejście do seksu.
Mhm.
Natomiast no, ja bym się nie spodziewała, znaczy nie będę, myślę, że nic spektakularnego w tym zakresie państwa z mojej strony nie spotka. To, co było w trailerze, to właściwie większość z tego, co będzie w filmie, jeżeli chodzi o seks. Natomiast cała intryga może być ciekawa dla państwa, czyli to, no Patryk bardziej nazywa to zemstą i ja nazywam chronieniem siebie.
A jak to wygląda tak od strony technicznej? Przed taką sceną państwo ustalają sobie ręka tu, ręka tu, czy to jest spontan?
Mhm. Nie, nie, lepiej wszystko ustalić, czyli po prostu mieć dokładne ustawienie kamery, dokładne ruchy, co kto kiedy robi i tak dalej.
Mhm.
To jest tak samo, wymaga jeszcze więcej profesjonalizmu i konkretu niż inne sceny. Dlatego, że dochodzą emocje, dochodzi jeszcze dodatkowe napięcie, bo jednak seksualność to jest taki trzon naszej emocjonalności, osobowości, więc no nie jest to łatwe. Przekroczenie wstydu oczywiście, ponieważ ja uważam, że jak się wstydu nie ma, to dobre sceny nie wychodzą. <laughs> Bo musi być to napięcie i taka forma przekroczenia jednak w tych scenach.